Przede wszystkim pragnę zapewnić o tym, że wszelkie urządzenia podległe nam hydrotechniczne, obiekty hydrotechniczne są sprawne. Na całym odcinku rzeki Wisły od ujścia rzeki Narwi do stopnia Włocławek i do miasta Włocławek. Jest zapewniony monitoring wałów przeciwpowodziowych, jest zapewniona obsługa na pompowniach, na obiekcie hydrotechnicznym. Sprawę, sytuację monitorujemy cały czas. Są wyznaczone dyżury w ciągu doby 3 razy nasi pracownicy objeżdżają wszystkie wały przeciwpowodziowe i jest zapewniona 24-godzinna obsługa w centrum, w zarządzie zlewni, które koordynuje działania i przekazuje informacje dalej do centrum w Warszawie, RZGW. Jest nawiązana łączność ze wszystkimi wydziałami zarządzania kryzysowego w okolicznych miejscowościach nad rzeką Wisłą. W tej chwili zbiornik jest przygotowany na przejęcie wezbrania, jest obniżona rzędna piętrzenia do minimalnego, czyli do 56,50. W momencie, gdy wezbranie do Włocławka dojdzie, będziemy redukować wezbranie, piętrząc zbiornik. Warstwa użyteczna na zbiorniku jest to 80 cm, w połączeniu z powierzchnią zalewu 75 km2. Spowoduje to redukcję wezbrania, które jest planowane jako dopływ 3,5 tysiąca, natomiast odpływ jest planowany na 3000. Zapewni to zmniejszenie poziomu na stacjach wodowskazowych poniżej rzeki Wisły o około 50-70 cm w stosunku do tego, gdyby zbiornika na rzece Wiśle po prostu nie było. Gwarantuje to zmniejszenie terenów podtopionych poniżej stopnia wodnego Włocławek. Tutaj należy podkreślić, że na tym przykładzie widać, że cała górna Wisła i środkowa jest, na stacjach wodowskazowych obserwuje się stany alarmowe, natomiast poniżej Włocławka prawdopodobnie uda się uniknąć nawet stanów ostrzegawczych. Więc taką rolę w przypadku tego wezbrania spełni stopień zbiornik Włocławek, co podkreślam, rzutuje na tym, że powinniśmy konsekwentnie działać w tym kierunku zabudowy przeciwpowodziowej rzeki Wisły.